W tej historii pyton zaatakował suczkę o imieniu Stanley, która robiła wszystko, co mogła, aby chronić swoje szczenięta przed drapieżnikiem. Przed nią była ogromna wąż, a ochrona wszystkich szczeniąt jednocześnie była prawie niemożliwa. Szczenięta rozbiegały się w różne strony, a Stanley próbowała za wszelką cenę chronić każdego z nich. Pyton zaatakował ją, złapał i zaczął się wokół niej owijać. Ludzie znajdujący się w domu nie zdążyli przyjść na czas z pomocą. Pyton zaczął ją dusić, a jej siły szybko wyczerpywały się. Ledwo mogła oddychać, nie mówiąc już o szczekaniu. Może zdawała sobie sprawę, jak blisko jest śmierci. Gdyby nic nie zrobiła, byłaby to ogromna strata dla rodziny. Stanley była przerażona tym, co się działo, a Christina i Kevin, którzy traktowali ją jak członka rodziny, byli przepełnieni strachem. Kiedy Christina i Kevin stali się właścicielami rodzinnej farmy w USA, zrozumieli, że stara rodzinna suczka nie będzie już w stanie zapewnić bezpieczeństwa nowej posiadłości. Dlatego postanowili przygarnąć kolejną owczarkę niemiecką. Wite, silny i otoczony miłością, którą Christina i Kevin włożyli w jego szkolenie, szybko stał się częścią rodziny, szczególnie przywiązując się do Kevina. Podążał za nim wszędzie, był czuły i oddany, choć czasem jego zachowanie niepokoiło Christinę. Stara suczka zmarła krótko po narodzinach Wytere, a Christina została sama. Bez Kevina na farmie byłoby jej trudno, bo nie była przyzwyczajona do życia na wsi. Wokół ich domu nie było latarni ulicznych, a ciemność nocą była jeszcze bardziej przerażająca, zwłaszcza gdy w pobliżu słychać było wycie szakalów. Czasem życie w pojedynkę na wsi może być naprawdę niebezpieczne. Pewnego dnia Kevin zdecydował się przenocować w polu, co wzbudziło niepokój Krystyny. Po powrocie zaproponował jej, aby wyszła na zewnątrz i zabrała coś z samochodu. Była to nietypowa prośba, ale Christina się zgodziła. Na siedzeniu pasażera znalazła szczeniaka owczarka niemieckiego, który czekał na nią z radością. Szczeniak machał ogonem i lizał jej ręce, a kiedy wzięła go na ręce, natychmiast została oczarowana. Nazwali go Stanley, a on szybko zaprzyjaźnił się z Witerem. Jednak pewnego dnia doszło do nieszczęścia. Kiedy Wite skończył 3 lata, nawiązał szczególną więź z Kevinem i często przebywał u boku Krystyny. Pewnego dnia, gdy Kevin wrócił z pola, zapytał Christinę, gdzie jest Wite. Christina nie widziała go przez cały dzień i myślała, że był z Kevinem. Wtedy zaczęli się martwić. W ciągu dnia Stanley również był niespokojny, a Christina czasem zamykała go w domu, czując, że coś jest nie tak. Próbowali przypomnieć sobie, kiedy ostatnio widzieli Wyterę. Było to nieprzyjemne uczucie, gdy zrozumieli, że ostatni raz widzieli go rano, kiedy wyszedł wcześniej niż zwykle. Może popełnili błąd, nie wychodząc z nim na spacer. Kilka minut później Stanley zaczął ich prowadzić w określonym kierunku. Ostrożnie szli za nim, aby nie stracić go z oczu w razie niebezpieczeństwa. Stanley zaszczekał, zbliżając się do krzaków, a Christina i Kevin podążyli za nim po błotnistej ścieżce za domem. Tam odkryli coś niepokojącego, ślady węża i kępki sierści zabrudzone krwią. Stanley zaczął cicho skomleć. Christina i Kevin zrozumieli, że wyterę zaatakował wąż, ale wrócili do domu, bo było już ciemno i nie mogli nic zrobić. Kevin nie mógł znaleźć sobie miejsca i z pierwszymi promieniami słońca wyruszył na poszukiwania węża, choć wiedział, że szanse są niewielkie. Nie chciał, aby wąż zbliżył się do kurnika. Cały dzień go szukał, ale bezskutecznie. Ślady węża zniknęły w gęstej trawie i nic więcej nie udało się odnaleźć. Przez kilka miesięcy wąż ukrywał się, a gdy nadeszła zima, prawdopodobnie znalazł sobie schronienie na zimny okres. Kiedy Christina i Kevin wracali do domu, czuli smutek i poczucie winy. Nawet Stanley wydawał się osłabiony, spał więcej niż zwykle i był mniej aktywny. Później Christina zrozumiała, że Stanley był w ciąży i spodziewał się szczeniąt wyterę. To była szansa na odzyskanie choć części tego, co stracili. Przez kilka miesięcy starannie dbali o Stanley i jego przyszłe potomstwo. Pewnego wieczoru, gdy wrócili do domu, zobaczyli Stanley z dwoma małymi szczeniakami. Delikatnie je lizał, a potem karmił, co pomogło im się uspokoić. Jeden ze szczeniaków, którego prawie stracili, był bardzo podobny do wyterę w dzieciństwie. Rodzina poczuła, że w ich życiu pojawiła się nowa nadzieja, a wraz z nią wróciły radość i szczęście. Kiedy rodzina ponownie poczuła radość z ich obecności, mogli pogodzić się ze stratą wyterę. Niestety, to uczucie radości było krótkotrwałe. Niebezpieczeństwo znów było bliżej, niż mogliby sobie wyobrazić. Wiosną szczenięta podrosły i mogły już bawić się na podwórku. Stanley okazał się doskonałą matką, trzymał szczenięta blisko zagrody. Teraz dano im więcej wolności, co miało zapewnić im bezpieczeństwo. Ale życie na farmie, nawet blisko domu, może być niebezpieczne. Kevin ogrodził podwórko, aby psy nie mogły uciec, ale tego dnia to nie wystarczyło. Stanley był zajęty trzymaniem szczeniąt razem, gdy się bawiły, ale nagle usłyszał niepokojący dźwięk. Sytuacja pogorszyła się szybciej, niż Stanley zdążył zareagować. Szczenięta znalazły się w niebezpieczeństwie, gdy w pobliżu pojawił się ogromny pyton. Stanley skoczył przed nimi, by ochronić maluchy, ale szczenięta były zbyt młode i ciekawe, żeby zrozumieć, co się dzieje. Nadal zbliżały się do węża, chcąc go zobaczyć z bliska. Stanley próbował ponownie je chronić, ale było bardzo trudno jednocześnie pilnować wszystkich. Skupił się na szczeniętach i nie zauważył, jak wąż zaczął się ruszać. Pyton zaatakował i gdyby Stanley zauważył to wcześniej, być może by się przestraszył. Może to był ten sam wąż, który zabił wyterę. Nikt nie wiedział, co mogłoby się stać, Gdyby Stanley nie zareagował na czas, wąż owijał się wokół niego. Christina była w domu, gdy usłyszała szczekanie Stanley. Chciała sprawdzić, co się dzieje, ale nagle szczekanie ustało. Pomyślała, że wszystko jest w porządku, nie zdając sobie sprawy z prawdziwej sytuacji. W warsztacie Kevina doszło do tragedii. Wąż, który tam się dostał, zaatakował Stanley, który był tam ze szczeniętami. Pies był w niebezpieczeństwie. Jego szczekanie stawało się coraz cichsze, bo wąż go dusił, uniemożliwiając mu oddychanie. Gdyby ktoś to zauważył na kamerach monitoringu, można byłoby zapobiec tragedii, ale niestety tak się nie stało. Szczenięta zaczęły szczekać i próbowały ugryźć węża, ale to nie przyniosło rezultatu. Pyton nadal dusił Stanley. Ich szczekanie przyciągnęło uwagę Krystyny. Poczuła niepokój i pobiegła do warsztatu. Wtedy zobaczyła ogromnego pytona, jednego z największych, jakiego kiedykolwiek widziała, duszącego jej ukochanego psa. Szczenięta były w pobliżu, patrząc przerażone. Christina krzyknęła do Kevina, aby przyniósł ocet. Widząc, jak pyton dusi Stanley, poczuła mdłości. Krzycząc, znów zawołała Kevina, który w końcu przybiegł. Po jej krzykach od razu zrozumiał, co się dzieje. Postanowili, że nie pozwolą, aby ten wąż skrzywdził kolejne zwierzę.
Wzięli ocet i polali go łza.
Wiedzieli, że może to spowodować pieczenie w miejscu ugryzienia i sprawić ból Stanley, ale to był jedyny sposób, aby go uratować. Pyton poczuł ostry smak octu i osłabił swój uścisk. Dało to Christinie i Kevinowi możliwość uwolnienia Stanley. Gdy wąż próbował się uwolnić od smaku, oni ostrożnie zaczęli go odwijać. Wkrótce wąż został uwolniony. Po tym incydencie Christina i Kevin nie mogli dokładnie ocenić, jak poważne są obrażenia Stanley. Oddychał ciężko, wydając ciche skomlenia, ale był żywy. Kevin trzymał węża, podczas gdy Christina szukała wiadra, aby go umieścić. Wiedzieli, że muszą pozbyć się tej groźby, która już kosztowała ich życie Wyterę. Nie chcieli zabijać węża z zemsty, ale nie mogli też pozwolić, żeby zagrażał ich zwierzętom. Umieścili węża w wiadrze i później zabrali go do schroniska dla węży, gdzie mógł przebywać bez stwarzania zagrożenia dla innych zwierząt. Najpierw jednak musieli pomóc Stanleyowi. Wrócili z szczeniętami do domu i zabrali Stanley do weterynarza. Byli wdzięczni, że Stanley był przytomny. Musieli upewnić się, że kości nie są złamane i że nie ma poważnych obrażeń, a także sprawdzić, czy miejsce ugryzienia nie jest zainfekowane. Weterynarz zbadał Stanley i odkrył kilka złamanych żeber, ale ogólnie pies był w porządku. Gdyby szczenięta nie wykazały się odwagą i nie ostrzegły ludzi, wszystko mogłoby się skończyć inaczej. Szczenięta przytulały się do matki i lizały jej rany, aż Stanley w końcu poczuł się lepiej. Były bezpieczne. Christina i Kevin postanowili zatrzymać wszystkie szczenięta. Mieli wystarczająco dużo miejsca, aby psy mogły żyć wygodnie. Jeden ze szczeniaków, którego uratowali po urodzeniu, wyrósł na podobieństwo swojego ojca, Wyterę. Przywiązał się do Kevina tak samo, Jak kiedyś Wite. Teraz mieszkał w przestronnym zagrodzie, gdzie mógł swobodnie się poruszać i nie narażać się na niebezpieczeństwo. Dziękujemy wszystkim, którzy podzielają nasze wartości i mamy nadzieję, że zrozumiecie nasze podejście do węża. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do powrotu, aby usłyszeć jeszcze więcej niesamowitych historii, które na pewno Was zainspirują.